Otworzyć to z wyposażeniem, ten sklep, a mi się wieżyczka tam przesunęła.
Aha.
I nie wiem, co to miało być. I tylko takie coś czerwone <laughs> tam wisiało. Śmiesznie to wyglądało.
Ej, fajna ta broń. Akimbo nie jest tak fajne, ale pojedyncza jest fajna. Ja miałem 12 ofiar, a ty 4.
To co? A ciekawe, czy można...
Nie, nie można raczej.
Kurde, nie. Myślałem, że akimbo można, ale dobra. <laughs> Zobacz, co ja mam. Myślę, że mi można mieć akimbo.
Ej, też pierwszy raz jak zobaczyłem te pistolety, to też myślałem, że można mieć akimbo.
I specjalnie musiałem wydać kasę. Takie coś dziwne.
Jest tak.
To dziwnie wygląda. To po co ja to kupowałem w ogóle?
Wiesz, jakbyś teraz nie kupił, to byś kupił kiedy indziej. A tak będziesz wiedział, że nie można akimbo. Co oni tutaj mają?
Ale wiesz, jakbym teraz nie kupił, to bym kupił i tak kiedy indziej. Żeby zobaczyć.
A. Znowu ty 3 ofiary, ja 15.
Moje działko. Teraz rozwali mi działko.
Może...
Działko.
Teraz muszę mu odpisać.
No jest, o tu.
No, o tu, jak nawet nie wiem, gdzie mam iść. Teraz chyba będą co 5, nie? Te kolosy. Chodź tu.
Juggernaut już po mnie idzie. Twoje działko jeszcze się <laughs> broni, ale zaraz padnie.
Ty weź, uważaj. Weź je broń. Jak tylko możesz.
Kurde, rozwali to działko, teraz po mnie idzie.
A to ciebie może rozwalić.
Pistoletem.
Z pistoleta go zabiłem.
No właśnie tak myślałem, bo zawsze jak upadnie się, to pistolet, nie?
I go <laughs> strzelałem mu w nogi, jakoś go zabiłem.
Co by tutaj kupić? Dobra. Idę po coś. Jeszcze nie wiem po co, albo nie. Wezmę sobie karabin. AK. O, ACR-y mają. Ale mi coś przycina.
Takie lagi jakieś.
No właśnie.
Co jest? Ej, Mezer.
Dobra, u mnie już się uspokoiło.
Coś tak dziwnie laguje. Oni są jacyś twardzi dziwni.
No dobra. To weź na nich AK. Bardzo dobre jest AK albo ACR.
No, strzaka.
To ja ich szybko teraz. Ginę.
Trzeba coś cięższego wytoczyć.
<laughs> Czekaj, bo jak ja im coś wezmę. Chociaż nie, szkoda mi kasy. Chociaż nie, jednak nie szkoda. Ej, po co jest to RPG? Ale on szybko biegnie z tym RPG. No nie. Oby się dało do tego dokupić naboje. To RPG jest jednorazowe. No właśnie. Ostatni raz kupiłem RPG. Jednorazówka. A nic się nie przyda. Ale zostawię sobie kolos. Kolos można wezmę.
Uwięzili mnie.
No ale się sprawuje to działko. A teraz padło. Ja zaraz też padnę.
No, super.
No. No to masz problem.
No właśnie, no to problem. Dobra. Muszę się skupić.
Zaraz też dopadną.
Chodź tu szybko, weź tam siedź, nie podchodź.
Weź szybko.
<laughs>
Uff.
O nie, wkurzyj mnie. Jednak na kolosa to się nie przyda. Pomóż mi szybko, bo zaraz padnę. Weź do tego O, dobra, dzięki. Już cały ekran czerwony, ledwo, ledwo.
Dobra. Udało się. To działko nie ma sensu. Nie ma sensu kupować działka, skoro on i tak nic nie zrobi.
No. Dlatego ja nie kupuję tego.
Oni są już tak twardzi.
Dobra, to jest przynajmniej cena. Jeżeli oni są tacy silni, to ja mam na nich coś lepszego teraz.
Co ja mam teraz za broń?
ACR chyba. A nie, to są inni. Nie wiem. To są nadal ACR. Ej, pies mnie prawie zjadł. Dobra. Ej, masz kasę na Predatora?
No.
No to...
Ale chyba też mam kasę na tych tarczowników.
Dobra, to ja kupię Predatora.
Więc...
Teraz będą trzy... Nie, tylko ich teraz nie puszczaj, bo trzy kolosy będą. Chyba.
No, ja kupuję tarczowników.
Ale jeszcze ich nie puszczaj. Zbierzemy trzy kolosy koło siebie
Czemu?
i wysadzę ich Predatorem.
Mów, kiedy mam ich puszczać.
No, na razie nie. Ja ich wysadzę tak. O, biegnij za mną. Żeby nie zmieszać tych kolosów. Nie wiem, którędy biegnij przed siebie. Oni idą okrężną, czy mi się... Znaczy, no jeden pobiegł naokoło.
Nie wiem. Chyba idą.
Czekaj, jeden już tam jest. No dobra.
Już?
Nie, go trzeba spowolnić tylko. Ja ich wysadzę.
Szybko. No mów.
Ja ich wysadzę trzech naraz.
Dobra, ja puszczam.
Nie, nie. Czekaj, czekaj. Oni już idą praktycznie razem. Uciekaj. Dobra. Ja już puszczam. No, super. Nie wiem, chyba jednego wysadziłem tylko.
No co, nic nie zadziałało. Chyba, że jednego zabijesz, nie?
Dobra, jednego wysadziłem, cicho. No. Mam jeszcze C4, to był plan B. Uciekaj. Ej, ja ci teraz nie pomagam.
Teraz mnie ulecz. O Jezu.
Jakoś poszło.
Jakoś.
O nie, teraz są ci silni.
Podkreślam jakoś.
Ej, teraz są ci silni. Puściłeś tarczowników?
Co no?
A to dobrze, nawet nie zauważyłem. Claymory ja mam przecież.
Jezu, tej tarczy nie mam.
Oho.
Zresztą to jest chuj.
Poleż jeszcze trochę.
Ja 6 ofiar, ty 5. No teraz nawet ich pozabijałeś.
Teraz to już normalnie tak ciężko.
Dlatego ja już kupiłem coś lepszego niż AK. Mieści przynajmniej więcej naboi. O nie. Staraj się nie zginąć, bo ja muszę przeładować. Ile ja się tu zeszczałem.
Lekkie wojska? Ej, tu są ci lekko pancerzeni.
Może jeszcze nie znikli.
A ja wiem.
O nie, jakie to.
Nie tworzyłem tej gry. O, tu też jestem lekki.
A może po prostu to są saperzy.
To jest mięso armatnie.
Aha. To wciśnij F5.
Czekaj, zakupię sobie tylko.
Bo już się nie mogę doczekać kolejnej rozróby.
Dobra.
Mów, jak tam do ciebie Predatora puścić, to rozwalę wszystko. Gdzie jest ten Claymore?
O, nieźle. Nieźle im idzie. Dobra, to ja się chowam.
Jezu, jeszcze to. Weź strzel w ten helikopter.
No ale muszę przeładować, tak? Niech strzela do twoich ludzi na razie.
No i jeden padł.
No, dopiero. Aha, widzę, no to przed chwilą strzelał do nich.
A zaraz padnie cała reszta.
<laughs> Na razie jeden. Zaraz cała reszta, nie? Ale tak zazwyczaj jest, bo oni tylko w trzech są dobrzy. Później już padają. Noż. A ja gdzieś pobiegłem. O nie. Teraz będzie niezbyt ciekawy. Dobra, ja się zajmę tym helikopterem.
Czy ten jest taki twardy, kurde? Znaczy, 31. Poziom. W końcu mogę sobie ten granatnik kupić.
Kupiłem Predatora.
Widziałem, jak żołnierz ginie na moich oczach. Tylko tyłu go wzięli.
Jeszcze żyją?
Ja zaraz, no właśnie. Jeszcze ich tylko dwóch.
Czekaj, ja może zginę. Dobra, jednak żyję. Weź sobie tarczę na plecy. No właśnie. Mi niepotrzebne.
Działko jeszcze się trzyma.
Ciekawe, do której fali dojdziemy. Jezu, ej, 3 claymory.
Co ty tam odpaliłeś?
3 claymory. Praktycznie nic. Jeszcze się cieszę, że żyję.
No super.
<laughs> Ja już padłem.
Ej, chodź tu do mnie. Bo ja nie mam, ja teraz nie mam jak tam dobiec. Dasz radę dojść?
No idę.
Dobra, już jest po nas, mówię ci. Koniec. No.
O, koniec. No.
O, nie wyszło.
25.
U mnie to jest nowy wynik. No to co? Kończymy, nie?
No.
No więc, dzięki za oglądanie i zapraszam do oglądania moich innych odcinków oraz serii. I także na mój serwer Minecrafta. Na moim kanale znajdziecie filmiki sieci.
No cześć.
Cześć. Trzymajcie się.
If you close your eyes, your life and naked truth revealed. Dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, light will take you to the other side. You find me waiting there, you'll see if you just close your eyes. If you just close your eyes. If you just close your eyes.